For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, zostało dwa w sumie dni do zakończenia tutaj zabawy z kołem Esmeraldy, czy tam nawet 3 dni. Lecz chciałem połączyć wam taki filmik, który będzie nie tylko koło Esmeraldy, ale także tutaj zrobimy sobie polowanie na historię. Zrobimy sobie, jakby tak powiedzieć, takie dwa eventy w jednym, żebyście mieli taki, powiedzmy, opening patch, jak to się mówi. I tutaj mam też taki malutki podgląd, jak mniej więcej brać i wykonywać te młotki. I zaczniemy sobie w sumie od wersji tej młotkowej. Robimy to tak, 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 o, i się udało. To jest taki system, który od jakiegoś czasu stosuję, bo mi tutaj, jakby tak powiedzieć, chłopaki kiedyś go zarzucili na stan.
Hey, that's pretty good.
No i nie będę nic ukrywał, że on mi się często sprawdza. Za którymś tam razem zawsze gdzieś tam trafimy, tak? Tutaj. O, widzicie? Znowu. Ten system młotkowy w jakiś sposób tutaj nam zawsze pracuje. W tym momencie widzicie, że jest naprawdę nieźle. Zbieram głównie materiały. Teraz lecimy tu. Teraz tu, tu, tu i tu. Nie ma. No to teraz lecimy sobie tu i tu. Nie ma, no to tu i tu. Nie ma. Jak widzicie, nie zawsze on się uda trafić. No to wtedy wykonujemy coś tego typu. I te klasyczne też nie weszły, więc tutaj już jest, muszę już zrobić jakby... Udało się akurat za którymś razem przy tej wersji. Musimy dojść do piątki, bo tam chcę wybrać sobie, jak dobrze pamiętam, buty pod leadershipa. Ale na razie robiąc tym sposobem, nie będę ukrywał, wiele razy to widzieliście, udawało się to ogarniać. Niestety tutaj też nie, więc lecimy teraz tę wersję na tym oznakowaniu niebieskie. Też nie. Tu. Też nie. Tutaj. O, zawsze tak. Coraz mniej błędów już mamy. Teraz wchodzimy w legendę. I tutaj musimy wybrać buty pod leadershipa. Tak, mamy 10, potrzebujemy ten, bo potem jak coś będziemy robić chyba rączki i chest i rączki chyba pod łuczników wtedy, tak? Tak. No to lecimy buciki.
I lecimy tak samo. Wiadomo, nie zrobię to pewnie podwójnie, bo to musiałbym mieć furę szczęścia, żeby tak to ogarnąć. Ale jednak ta fura szczęścia jakoś wlazła. Okej, lecimy dalej. Wybieramy sobie tutaj to. Nie robimy speed-upów, materiały są przede wszystkim najważniejsze. Przypuszczam, że gdybym miał więcej tych młotków, to bym tutaj to mógł coś wyczasnąć z tego. Ale już tych młotków trochę wykorzystałem. No, nie wchodzą, więc idziemy w niebieski. O, kolejny niebieski się udał. Do dziesiątki nie doczłapam pewnie. Ktoś, kto to wymyślił ten system kiedyś, powiem wam, że bardzo mądry gość, że coś takiego się udało mu wykminić. Ja już zaraz tą zabawę kończę, niestety nie mam nic z tego. Ale jest tutaj. I zostały nam trzy ostatnie. No to spróbujemy te trzy ostatnie. Może się akurat jakoś uda. Nie. No to tu. Nie. I więcej chyba już nie zrobimy, chociaż tam do kupna chyba mamy jeszcze możliwość na jeden, to kupimy, a co tam? Akurat 200 rubinów to nie jest dużo, ponieważ no niestety nie udało się. I mamy na tyle, jeżeli chodzi o kopanie. Ogólnie fajnie, dużo materiałów weszło, więc się cieszę. Ja lubię ogólnie te płytki. Tym bardziej, że też tutaj rozbujaliśmy bardziej temat związany z moim, jakby tak powiedzieć, mam tutaj toralik, dołączyli w ogóle do mnie, dołączyli, dużo. Mam ten jakby tak system już obcykany od jakiegoś czasu, więc go robię i czasem jak tam mam właśnie te 100, 150, to udaje mi się 10 razy jakby zrobić właśnie 10 tych poziomów zrobić w tych młotkach. A teraz przejdźmy do Esmeraldy. Esmeralda, która no brakuje, zostały 3 dni, jeżeli chodzi o robienie triumviratu. Za każdy dzień mamy dodatkową jedną tutaj tą monetę, więc te 90 tutaj z tego z nagrania zrobimy, żeby mieć tą fulla. Na farmach też może mi się uda, bo tam 4 farmy próbowałem, że te 35 kręcę mi, żeby dostać to do zbierania. Może mi się też uda, zobaczymy. Ale na razie kręćmy, tu dostaniemy dodatkowe dwie rubiny, bo tutaj mam dekorację czarodziejską, mam już wszystkie odkryte, jeżeli chodzi o Halloween, więc lecimy.
Oho, budki. Miło, bo budki akurat potrzebujemy. Hehe. Budki akurat tam się już jedne zrobiły, więc miło. O, też nie najgorszy ten, tylko te fiolety. Te fiolety sobie mogliby wyrzucić, nie? Nie liczę na to, że uda mi się w tych kręceniach 3 razy trafić na ten najlepsze kręcenie. Powiem, że to jest ciężkie. Ale trzydniowy zapas, jakby tak powiedzieć, speedów by się przydał jeden, nie? I też nawet gemy, gdyby weszły. O! Jest trzydniówka. Hehe. Miło. O! Mamy ten. To jest kolejny plus. Materiały. I chyba wie, co robię. Przyspieszajki. O, legendarna w końcu. Miło. Ajko, zlechało z legendarnym. Myślałem, że legendarną zgarnę. Szkoda. Idziemy dalej. Jest legendarna. Miło. Ale dalej. Myślałem, że ringa zdobędziemy. Tego lub też, wiecie, 2K gemów. A i zabrakło minimalnie do tej legendarnej znowu. Nie udało się znowu. Liczę, że tam ten drugi stage się odblokuje, nie? Ale jednak nie. Te kręcenia już ostatnio są gorsze. Czasem tak bywa. A i budki fajnie. A i za szybko. Za szybko się kręci. Tu 2K gemy, gdyby weszły, to już w ogóle bym mógł jeszcze coś porobić z tych, z... A i minimalnie. A, ale jest specjal, jest ring, więc już jest fajnie. No i teraz mamy tego mniej, zobaczymy. Czy się uda.
Mamy parę kręceń, 33 kręcenia, żeby rubinki zgarnąć. Aj, minimalnie. Specjalne 2K, akurat 2K rubin, to co by mi się przydało, nie ma, nie? Dawaj, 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 dawaj. Ajajaj, minimalnie. Aj, znowu minimalnie. Aj, ta gra mnie chyba tutaj nie lubi. Aj, znowu. Znowu uniknęło te gemy i ten rzeźby, nie? Znaczy i materiały złote. Aj, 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 znowu było tak blisko. Fajnie, że buty legendarne tam się kręcą. No, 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 legenda. Aj. Zostały nam dwa ostatnie kręcenia. I jeszcze jeden będzie. No, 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 no. Jest. Jest, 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 jest. Wszystkie nagrody. Tak jest. <laughs> Zmieniamy, oczywiście, że wymieniamy. Jest. <laughs> Super. Udało się. Wszystkie kręcenia. Opłacało się zarobić. I wymieniamy tutaj na złote kryształowe klucze. Wymieniamy na złote klucze, kryształowe klucze. Ok. Ale to wymieni, ale to już chyba wymieniłem, ale jak będę miał jeszcze 3 Streamwera, to to sobie wymienię. Super. Wow. Mega, mega. Naprawdę zadowolony. I tutaj w ramach tego bonusik robimy płytki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 7, 8, 9, 10, 11. Chodziłem chyba? A dobra, 11. Nie, nie, nie kupiłem. 10, tak. I jeszcze sobie otworzę. Nie mam tego już chyba. Kurde, ja sobie gdzieś to otworzyłem. Może otworzę? Jeszcze na szybko mam, dobra. Tu mam, czyli robiliśmy to, to, to i to, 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 to. Lecimy tu, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk.
Pyk i pyk. Nie ma. To jeszcze zostały nam tu i tu. Jest.
Oj!
Ostatnim tym. Super. <laughs> Bo dzisiaj fura szczęścia, panie i panowie, nie? Fura szczęścia. No ale już więcej nie wykopię. Naprawdę jestem content na to, co się stało. Przy okazji się fort zrobił jeszcze. No wszystko się pięknie zazębia, nie? Naprawdę jest fajnie. Wszystko zdobyliśmy, co mogliśmy zdobyć. Z koła Esmeraldy, więc tak jak widzicie, no polecam. Już dużo materiałów jest. O, i tu zobaczymy, co dostaniemy. O, to bym chciał. To byście wzięli. Normalnie bym wziął przyspieszenie. No, kluczyk kryształowy klucz potrzebuję. Przyspieszenie złoty albo to. To trzeba wymienić na gemę. To mamy, to mamy. To ten i tu mamy legi. Czyli brakuje nam chyba jednego. Czekajcie, jak wymienię? Na co mogę wymienić? O, będzie mi brakowało do leadershipa jednej tej. Tak. Jednego będzie zabrakowało, jeśli tylko zobaczę. Czekajcie. Już mogę zrobić sztylecik, super, będę go robił za niedługo. Jak wyjdzie AMK, mobilizacja sojuszu. A ile mi brakuje do butów? Do butów mi brakuje. I potem po butach lecimy już z chestem i z rączkami. I jak te dozbieramy, chest i rączki pod łuczników, no zostaje nam tylko przekuwanie i będzie <laughs> drugi gear pod łuki, też już prawie skończony, więc no super, ja jestem mega zadowolony. Fajnie, fajnie to wyszło. <laughs> Super, że to akurat wyszło na streamie, więc no tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał. Rozwijajmy się, pchajmy to przez cały czas do przodu. Subujcie, lajkujcie, jeżeli wam wszystko tu odpowiada. Dzięki jeszcze raz, do zobaczyska, hejo.